Cześć! Wracamy dzisiaj do autobusu. Z tym, że my wracamy dosłownie. Wam od ostatniego filmu minął tydzień. My autobusu nie widzieliśmy już prawie 3 tygodnie. Od powrotu do Polski, tak jak w ostatnim filmie pisałem, no trafił się wyjazd, musieliśmy wrócić troszkę szybciej niż planowałem. Od razu praktycznie dzień później na chwilę tylko wpadłem spuścić wodę, bo to zima, nie te sprawy. Zostawiliśmy autobus, pojechaliśmy. Także dzisiaj po prawie 3 tygodniach jedziemy zobaczyć, czy tam wszystko w porządku. A przy okazji, jak już tam będziemy, to myślę, że pora na małe podsumowanie. Pora na małe podsumowanie i rozwiązanie naszego konkursu z pierwszego odcinka wyjazdowego. No ale to do tego przejdziemy, jak już będziemy na miejscu. Podsumujemy sobie, rozwiążemy konkurs. Jeśli chodzi o rozwiązanie konkursu, to jakby co nagród dalej nie ma, ale nagrody zaraz, zaraz coś wymyślimy. W każdym razie zazwyczaj... To za chwilę. No i co? Jesteśmy już w autobusie. Pora zacząć to nasze podsumowanie. Podsumowanie zaczęlibyśmy może od rozwiązania konkursu. I przy okazji rozwiązanie konkursu da nam pewien wstęp do całego podsumowania. A więc z naszej cudownej aplikacji wyszło nam, że średnio na tym wyjeździe średnie spalanie z całego wyjazdu to 24,5 litra. 24,5 litra paliwa na 100 km. Dużo, mało?
Może powinniśmy powiedzieć też, że mieliśmy pewne problemy z układem paliwowym. Brakowało nam mocy pod górę. To wyszło w trakcie. Ja się przyznaję, nie zrobiliśmy mechanicznie przy autobusie przed wyjazdem absolutnie nic, więc celujemy może w filtry paliwa albo w ogóle w jakieś przytkane przewody paliwowe. W każdym razie po płaskim auto jechało pięknie pod górę, no mocy brakowało. Delikatnie go nawet potrafiło przydusić. Myśleliśmy może, że to turbo, ale z turbo to raczej nie, bo autobus absolutnie nie dymił, więc wszystko wskazuje na problemy z układem paliwowym. W trakcie jazdy do Koryntu, co wspominałem, że mieliśmy małą awarię, mieliśmy też awarię, znaczy nie tyle co awarię, co strasznie zrobił nam się luz na pedale gazu, więc pedał wciśnięty nie powodował otwarcia przepustnicy do końca. Ale to nie o tym ten odcinek. W każdym razie 24 litry. Być może po rozwiązaniu naszych problemów z paliwem, no spalanie wyszłoby mniejsze. Na ten moment i tak uważam, że nie jest źle jak na rozmiar kampera. Nasz stary kamper, który był dużo, dużo, dużo mniejszy, ta stara kaczka potrafiła spalić około 13 litrów, także tutaj dyszka więcej. To więc tyle, jeśli chodzi o paliwo. Zrobiliśmy łącznie około 6000 km. No, 6000 km, 24 litry na setkę. Można sobie obliczyć, ile wydaliśmy na paliwo. Dużo, mało, no okolice 8-9 tysięcy złotych. Jak na miesięczny wyjazd sporo. Ale nie ukrywajmy, autobusu nie budowaliśmy po to, żeby wyjeżdżać na krótkie wyjazdy, a raczej na długie. I tak jak w tym wypadku miesiąc czasu 8 tysięcy na paliwo może się wydawać dużo, ale gdybyśmy wyjechali na 2, 3, może 4 miesiące, no to już te koszty paliwa rozbiłyby się na ten czas. No ja myślę, że byłoby to do przeżycia. Także no nie jest to kamper na weekendowe wypady, ale też nie w takim celu żeśmy go budowali. Jeśli chodzi o opłaty. Po kolei. Słowacja. No Słowacji nie mogliśmy znaleźć za dużo, ale udało się znaleźć, że pojazdy, które nie są typowo ciężarówkami ani autobusami, podchodzą pod praktycznie normalną winietę, jak za osobówkę. Przynajmniej my żeśmy taką kupili. Jeżeli przyjdzie nam jakieś pismo z karą, to damy o tym znać. Na dzień dzisiejszy Słowację załatwiliśmy na zwykłej winiecie tej normalnej kategorii. Węgry.
Węgry korespondencją mailową dostałem pismo, oficjalne pismo. Mam je wydrukowane, mieliśmy je ze sobą na wszelki wypadek. Węgry kazały nam kupić winietę kategorii D2. Chyba D2, o ile mnie pamięć nie myli. Kategoria D2 jest to dokładnie ta sama winieta, jaką byście mieli na zwykłego kampera. Także znowuż bez tragedii do przeżycia. Oczywiście cen winiet nie pamiętam, ale to też gdzieś tu się wyświetli, jak tylko to sprawdzę po powrocie do domu. Serbia. Serbia, bramki. Tu akurat problem rozwiązany, nie było takiego stresu, no bo nie trzeba było kupować żadnej winiety, zastanawiać się, podjeżdżaliśmy na bramki, na bramce płaciliśmy. W sumie to było to 190 zł na jednej bramce i 80 na drugiej, czyli w sumie przejechanie całej Serbii kosztowało 270 zł. Cała autostrada od Węgier aż do Macedonii. Macedonia. Macedonia to samo, też bramki. Na bramkach to samo, też nie ma tego problemu. Ile wyszła opłata za Macedonię, to znowu gdzieś tutaj powinno się to pojawić w tym momencie. Ja tego nie pamiętam. A jeśli chodzi o samą Grecję, i znowuż to samo, czyli opłaty na bramkach. Drogo. Niestety greckie autostrady no nie należą do najtańszych, szczególnie autobusem. Próbowaliśmy przez chwilę je omijać, ale z racji tych problemów z mocą krętych górskich dróg postanowiliśmy jednak sobie problemów nie robić i jechać autostradą. Ile wyszło za autostrady w Grecji? Tak, autostrady w Grecji były bardzo drogie. Łącznie prawdopodobnie wydaliśmy około 1000 zł za same autostrady w Grecji. Także jak możecie, omijajcie. Drogi może inaczej. Same autostrady w nie najlepszym stanie, więc drogi, które omijają autostrady, też nie są w najlepszym stanie, ale przynajmniej zaoszczędzicie trochę pieniędzy. Na powrocie do tych krajów, o których wspominałem przed chwilą, dochodzą jeszcze Czechy. W Czechach był problem, bo zatrzymaliśmy się przy autostradzie od razu za granicą, żeby się dowiedzieć, jaką winietę, co potrzebujemy. Pani sprzedająca winiety też musiała bardzo długo telefonować w różne miejsca. Też nie była pewna. Ostatecznie skończyło się na takim boksie przyczepianym do szyby, który automatycznie pobiera opłatę. Ile za to wyszło?
Też to się gdzieś tutaj napiszę, bo też nie pamiętam. Na pewno pobierana jest kaucja za urządzenie, które później na granicy... My oddawaliśmy boksa już w Polsce, od razu za granicą czesko-polską. Parkingi i noclegi po drodze. No po drodze to nie było nic specjalnego, nie licząc tego parkingu na powrocie na Węgrzech. No to były zwykłe jakieś mopy przy stacjach benzynowych, albo po prostu mopy, albo coś takiego. W tamtą stronę, w sensie w stronę Grecji śpieszyło nam się, chcieliśmy jak najszybciej do ciepłego, więc żeśmy nie szukali specjalnie miejsc. Tam, gdzie żeśmy się stanęli gdzieś przy autostradzie, tam żeśmy spali. No na powrocie ten parking na Węgrzech to naprawdę bardzo fajne miejsce, jeśli chodzi o takie coś blisko autostrady, a cisza, spokój. W każdym razie za parkingi nie zapłaciliśmy ani grosza. No ogólnie życie płaciliśmy tylko za jedzenie, tak? Nie wiem, czy was interesuje, ile wydaliśmy na jedzenie. Jeżeli tak, no to przykro mi, ja tego nie pamiętam. Wzięliśmy ze sobą jedną butlę 11-kilogramową z Polski gazu i pustego gazbanka, którego żeśmy tankowali w Grecji tak na wszelki wypadek. Jeśli chodzi o tankowanie gazbanka w Grecji, nie było z tym absolutnie żadnego problemu, nawet jak w naszym przypadku, który nasz gaz był nasz gazbank był absolutnie nieprzymocowany na stacji benzynowej. Wyjąłem go z przewodem, zaniosłem do człowieka na stacji, on to wziął, zatankował. Nie przydał nam się. Na cały miesiąc spokojnie wystarczyła nam 11-kilogramowa butla na gotowanie i podgrzewanie ciepłej wody, no bo tylko do tego gazu żeśmy używali. Ale jeżeli macie gazbanka, śmiało, w Grecji nie ma z tym absolutnie żadnego problemu, żeby go napełnić. Ceny gazu nie pamiętam. Paliwo do Webasta, no to wiadomo, na każdej możliwej stacji. O przygodach na bramkach granicznych to już opowiadałem w filmach. Jak jedziecie czymś dużym, typu autobus albo ciężarówka, no musicie się przygotować na pytania, co wy tu robicie. To nie wasza linia. No ale po stwierdzeniu, że to kamper, linia już jest wasza. A może wam się uda tak jak nam ominąć troszkę korka dzięki temu. Chociaż to była jednorazowa sytuacja, ale jednak jakoś się tam udało. A jeśli chodzi o sam autobus, no nie licząc tych naszych problemów technicznych związanych z autobusem, przyznaję się do nich, to jest moja wina, mechanicznie przy tym autobusie nie zrobiliśmy absolutnie nic. Tak? No nie było to zbyt mądre, ale z drugiej strony po poprzednich naszych wyjazdach wychodzę z założenia, że jeżeli coś się ma stać, to i tak się stanie, a jeżeli się stanie, no to nie jest to inżynieria kosmiczna, żeby nie dało się tego naprawić na miejscu.
Czy to dobre podejście? Ocencie sami. Ja wychodzę z takiego założenia, że nie ma sensu brać ze sobą kontenera części zamiennych. Tylko przygoda. Coś się stanie, trzeba zjechać, naprawić. No to w każdym razie nie licząc tych problemów technicznych, autobus spisał się rewelacyjnie. No aż jestem w ciężkim szoku, że aż tak dobrze. No nie licząc pagórków, jechało się pięknie, żadnych problemów. Jeśli chodzi o zabudowę, jeszcze większy szok. Wszystko działało. Żadnych problemów z prądem, żadnych problemów z jakąś tam izolacją. To po prostu wszystko działało. Z wodą, zmywarka, pralka, no wszystko pięknie. Nie wiem, jak nam się to udało zrobić, że nie było żadnych problemów, ale żadnych problemów nie było. Co do miejsc w samej Grecji, no da się znaleźć fajne miejsce, żeby zaparkować autobus. Trzeba się troszkę natrudzić, no nie jest to jednak mały kamperek, ale da się, naprawdę da się znaleźć fajne, przyjemne miejsce. Tak jak my żeśmy spędzili 2 tygodnie w jednym miejscu, no to akurat jest bardzo znane miejsce wśród ludzi, którzy mieszkają chyba w zasadzie na stałe już w tych kamperach, bo takich osób jak my było niewiele, które przyjeżdżały tylko na chwilę. Mamy nadzieję, że nasz następny wyjazd no, uda się zorganizować na trochę dłużej. Tak jak wspominałem, no jeżeli wyjedziemy na dłużej, to te koszta paliwa też się rozbiją na dłuższy okres, więc no nie będzie to aż tak bolało jak w tym momencie. Chociaż no nie wyszło bardzo źle, no te 24 litry paliwa. Reasumując, wyjazd bardzo udany. Wszystko w zasadzie działało tak, jak powinno. Jedyne, do czego możemy się przyczepić, to do długości wyjazdu. No, był za krótki. Gdybyśmy wyjechali na dłużej, bardziej by się to opłacało. No niestety na dłużej nie mogliśmy wyjechać, więc cieszmy się z tego, co mamy. No i co? Już czekamy na następny. Tak się zastanawiamy cały czas, czy ruszyć gdzieś w wakacje, czy lepiej znowu na przełomie zimy nie ruszyć gdzieś dalej i wtedy na dłużej. Także zobaczymy jak z urlopem, zobaczymy jak z pogodą, zobaczymy jak z pieniędzmi, zobaczymy jak ze zdrowiem. I już powoli zastanawiamy się nad kierunkiem. Jeśli chodzi o następny film na kanale, to do tego się postaram przygotować trochę bardziej niż do tego dzisiejszego. Będzie to film o kosztach budowy tego kampera. Także zapraszam już serdecznie. Mam nadzieję, że za tydzień.
Jeżeli oglądacie to w dniu premiery, czyli w piątek, no to w przyszły piątek postaramy się nagrać film z dokładnymi wyliczeniami, ile kosztowało nas zbudowanie tego kampera. No mam nadzieję, że wyjdzie to lepiej niż w tym filmie. Później prawdopodobnie będzie przerwa, bo no jest zima. Jak widać w autobusie mamy prawdopodobnie z minus 5 stopni. 3 tygodnie stał, nikogo tu nie było. Prąd na szczęście jeszcze jest. No i nawet nie ma go tak mało. Zrobi się cieplej, będzie więcej czasu. Weźmiemy się prawdopodobnie za naprawy. Te, o których już wspominałem, te, które wyszły nam w trasie. Te, które powinniśmy prawdopodobnie zrobić przed wyjazdem. Chociaż to, co powinniśmy zrobić przed wyjazdem, to nie są naprawy, tylko takie może eksploatacyjne tematy. Także powymieniamy sobie filtry, oleje, zajrzymy do hamulców z tyłu zajrzymy trochę głębiej, bo będziemy wymieniać te siłowniki. Ale to w swoim czasie. Za tydzień obiecuję, że na pewno chyba postaram się nagrać film o kosztach budowy kampera. A na dzisiaj to w zasadzie byłoby tyle. Także trzymajcie się, do następnego. Cześć! Dokładne średnie spalanie autobusu to jest to 24,48. 24,5 litra. Kto był najbliżej tej odpowiedzi? Skontaktujemy się z tym kimś. Wygrywasz nagrody. Idę do samochodu osobowego, którym żeśmy tu przyjechali po autobus, a tu prądu zero. Na szczęście akumulator hotelowy, jeden z czterech z autobusu. No nie powiem, że pasował, bo nie pasował, ale jakoś tam się zmieścił pod kanapę, bez kanapy. Do domu żeśmy wrócili. Nie wiem, po co ja to nagrywam i tak tego nie użyję. Nara.